No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek Dying Light 2 na moim kanale. Moi drodzy, otwieramy kolejny rozdział w naszej karierze. Ale pizło. Otwieramy kolejny rozdział w naszej karierze, mianowicie idziemy na wieżowiec VNC. Wspinamy się
Że w kantynie Matt prowadzi z innymi.
i zobaczymy, co nam to da. Podobno
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
nie interesuje mnie na razie inhibitor. Podobno ma być bardzo ciężkie zadanie przede mną. Tyle historii na temat tego VNC jest, że no trochę się, powiem wam, cykam, nie? <clears throat> I <clears throat> nie wiem, czy to jest kwestia tego, że tam jest tylu zarażonych, czy to po prostu kwestia tego, że poprzednicy byli nieudolni na przykład, nie? Ale to byli nocni biegacze, więc nie sądzę chyba, żeby... 80 metrów, no dobra. Jakoś tam muszę wejść. Nie sądzę, żeby aż tak było im słabo. Dobra, jakoś muszę tam wejść na górę. Pyk. Pyk. Oczywiście nic nie zrobię, nic nie zrobię. Na pewno. 52. Teraz mi 52 metry pokazuje? Dobra, czekaj. To może ja po prostu muszę... A, jest bezpieczna strefa, już widzę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Czy tutaj gdzieś jest pojemnik z inhibitorami?
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Tam. Tutaj. Dobra. Otwórzmy to. Ty, no nie wiedziałem, że takie proste... Oż, ale zaraz cię strzelę w pysk. Z dwóch się zrobił jeden, nie? Znaczy z jednego zrobił się z jednego zrobiło się dwóch zombiaków. AHL. Dobra. Otwórzmy wszystko, co tutaj mamy. Pięknie, to poszło bez problemu. Tutaj mamy inhibitor. Albo i nie, tu mamy jakieś coś innego. O. Apteczka. Dobra, apteczka, kamizelka sanitariuszki. Lipa, bo powiem wam szczerze, myślałem, że będzie lepszy sprzęt już na 7. poziom.
Dobra. Ulepszenie. Wiecie co? Walnę sobie. Dłużej walczyć bez zadyszki. Może zrobię tak jeszcze. 360 życia damy, co? Damy 360 życia. Chciałbym docelowo mieć 400 życia i resztę ładować w wytrzymałość, nie? O, no tak, oczywiście, że tak. Też pracowanie mi się nie wyjdzie mi na dobre. Dobra. To już to, co chciałem, mamy zrobione. Dobra, wchodzimy.
Myślałem, że ludzie bardziej
Row już na ciebie czeka, pielgrzymie.
Odblokowano bezpieczną strefę. No i fantastycznie. I coś z tego... Dużo ludzi tutaj jest. To jaki ładny ten wieżowiec. Ty, no to zjedz coś, ziomuś.
Trochę prądu i od razu przytulniej.
Ale pieprzone windy dalej nie działają. Tak jakby prąd do nich nie docierał.
Budynek był odcięty całe lata, prawda? Trzeba sprawdzić przekaźniki.
No co ty nie powiesz? Właśnie dlatego chłopcy są już w ciemnej strefie. Starają się znaleźć rozdzielnię w mniejszej wieży połączonej z tą. I zabezpieczają otoczenie lampami, które dla nas zdobyłeś. Kiedy moi ludzie włączą windy, wjedziemy na górę i... Ja pierdolę. Turo, znów nie ma prądu. W dowództwie mówią, że podstacja działa bez zarzutu. Tu się musiało coś spieprzyć. Leon, w głównej sali nie ma prądu, a u was?
Standardowo.
To samo. Znów działamy po ciemku.
Szlag by to... Wychodźcie stamtąd szybko. Słyszysz mnie? Leon!
Ale wciąż szukamy.
Zostawcie to i wychodźcie! Już! Leon! Leon! Kurwa. Muszę do nich iść.
Idę z tobą.
Część poszła korytarzem A, a część B. Ja przejdę przez A, a ty przez studia nagraniowe.
Robi się.
Dobrze. Jeśli dotrzesz tam przede mną, wyprowadź ich, zanim będzie za późno. I uważaj na siebie. Martwy nam nie pomożesz. Leon, trzymajcie się!
Mhm.
Idziemy po was!
Zaczyna się jazda chyba, nie? Dobra. Wojskowa apteczka, jedną sztukę dostałem.
Tędy, Aiden. Korytarz B. Powodzenia.
Przyda mi się, co?
Weź to. Tobie może się bardziej przydać.
Dobra, teraz tak. Przede wszystkim to. Przede wszystkim to trzeba ustawić. Zamrażające. Dobra, czekaj. Tak i tak. Hop. Latareczka jest. Się nie ma co pierdzielić, tylko po prostu trzeba ich pozabijać wszystkich. O! Apteczka będzie? Wała. Grzybek. Na razie jest bezpiecznie, spoko. Jak to dziwnie w ogóle wygląda. Dobra, zaczynają się zombiaki. O, poro, po, po, po. Poro, po, po, po. Którędy tu przejść? Tym bardziej, że tam jest ten duży zombiak. W zasadzie Volotail. Dobra, robimy tak. Robimy tak. Dobra, robimy tutaj. No jak będę musiał z nimi walczyć, to trudno, no co? <gasps> Nie, w mordę! Dobra. W dupie.
Row, jestem w holu.
Przyjąłem, nie czekaj na mnie. Gnoje mnie odcięły. Jest ich tu ze 20. Muszę się cofnąć do głównej sali. Przejdź do piwnicy przez pomieszczenie gospodarcze. Rozdzielnia jest na dole.
Wiecie co? Chyba mam to gdzieś. Chyba jednak nie powinienem to w ten sposób robić, że walczyć z nimi czy coś.
Dobra, niech oni się tam jarają. Dobra, nawet gicio. Poszło. Wyczyśćmy tutaj wszystko sobie, bo cholera wie, czy ja później nie będę musiał to tędy wracać. I też nie wiem, czy gra na przykład nie zablokuje mnie w pewnym momencie, bo nie zrobiłem postępów. Tylko że z drugiej strony, kurde, no te volatile tam, jak ja bym miał to wszystko zabijać, to myślę, żeby troszkę lipa była, nie? Chociaż. Dobra. Coś jeszcze? Tutaj można sobie przeszukać. Trofeum niepospolite. No przyda się, przyda. Do ulepszania tym razem już żyćka, nie? Dobra. Pyk. O! Dobra, bezpieczna strefa.
Jesteś Leon?
Tak mam napisane na nieśmiertelniku.
Gdzie reszta oddziału?
Dopadły nas pieprzone przemieńce. I tu kończy się moja historia.
Ej, nie mów tak. Ktoś jeszcze przeżył?
Znalazł się optymista. Chris jakoś się przebił i poszedł tam. Ta awaria to pewnie jego robota. Włącz prąd. To jedyny sposób na uruchomienie wind. Terminale są w piwnicy łączącej obie wieże. Proszę, weź ten list i daj go mojej żonie. Jest na statku.
Leon, sam jej dasz.
Spokojnie, Leon. Sam jej go dasz. Czekaj tu. Znajdę Chrisa. Rowe, wiem, co się stało z prądem. Pracuję nad tym. Podłączę terminale i przywrócę prąd.
Znalazłeś moich chłopaków?
Tylko Leona. Możliwe, że jeszcze Chrisa. Reszta niestety nie przeżyli. Przykro mi.
Rozumiem. Tylko bądź ostrożny, Aiden. Nie możemy stracić nikogo więcej.
A skąd my wiemy tak naprawdę, że oni nie przeżyli? Dobra, granat, samoróbka i tak dalej. Leon. Leon, dobra, otwórz.
Ciśnij lek. Po co mam wciskać lek? Wojskowa apteczka. Dobra, to jest ten moment, kiedy ja na pewno będę wojskową... O, dzień dobry. Wojskową apteczkę potrzebował. Ty, ale tam na dole coś jest, nie? Czekajcie. Sorry, ale... A może coś tutaj będzie ciekawego? Apteczka. Dobra, git. Tutaj nie ma nic. Tu jakiś agregat. Brak zasilania. B. A tu jest A. No dobra, no to ja ewidentnie tutaj nie zajdę. Boże, mam nadzieję, że tu nie będzie w tym budynku cholera tego biegania z, wiecie z czym, z tymi pieprzonymi kablami.
Chris?
Zombiaka się zamieni? Nieśmiertelnik Chrisa. Chrisa, Boże. Czekajcie. Tu mamy nagrania. Czy to jest Chris Redfield ten z Resident Evil? To Leon w takim wypadku też jest z Resident Evil? Ile tu w ogóle rzeczy jest? Ja muszę to później pooglądać, kurde. Bo to...
Row, jestem na miejscu, ale nie mogę włączyć prądu.
Szlag! Musisz sprawdzić bezpieczniki.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy to.
Przypominamy. Dla bezpieczeństwa swojego i innych utrzymuj dwumetrowy odstęp od wszystkich osób w budynku. Zakrywaj usta i nos. Pamiętaj o częstym myciu rąk. Wirus przenosi się drogą inhalacyjną, przez dotykanie powierzchni oraz przez bezpośredni kontakt. Jedzenie spożywaj tylko po poddaniu go obróbce cieplnej w temperaturze powyżej 100 2 minuty.
Słyszycie to w tle?
Przypominamy. Dla bezpieczeństwa swojego i innych utrzymuj dwumetrowy odstęp od wszystkich osób w budynku. Zakrywaj usta i nos. Pamiętaj o częstym Przenosi się drogą inhalacyjną, przez dotykanie powierzchni oraz przez bezpośredni kontakt.
Zakrywaj usta i nos.
Jedzenie spożywaj tylko po poddaniu go obróbce cieplnej w temperaturze powyżej 100 stopni przez 2 minuty.
Kurwa. Dawaj, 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 FK. Bęk. Dobra. Teraz mogę sobie pozbierać wszystkie tutaj pierdółki, które mam. <clears throat> Przecież ja nie odpuszczę takich rzeczy jak, kurczę, niepospolite trofea, no moi drodzy. Bądźmy świadomi tego, że to przecież będzie mi potrzebne, prawda? Chodź tu. Dobra, teraz tu. I tu. I tu. Dobra, włączmy zasilanie. Skontaktuj się z Rołem.
Row? Chyba przywróciłem prąd.
Wyciągnij kabel z rozdzielni i zabieraj się stamtąd.
Oby się udało.
Wróć po Leona. Wiecie co? Za chwilę wrócę, ale tu jest punkt A. <clears throat> A punkt A mnie bardzo interesuje. O.
O właśnie. Przymocuj przewód. Pyk. Pyk. Czy ja mogę coś tutaj ładnego zrobić? Na przykład zebrać części elektryczne, zebrać to. Tu mamy jakieś fiu, bździu. Tam mamy martwe zombie zalane. Tutaj nic więcej nie ma. I tutaj też więcej nic nie ma. Dobra, idziemy po Chrisa. Push to talk. Nie wiem, czy musiałem to zrobić, ale... Znaczy po Chrisa, po Leona. Chris nie żyje. Chris Redfield. Kurde, patrzcie jakie. Zamienił się.
Row. Leon zniknął.
Kurwa.
Przeciągnij kabel przez piwnicę. No przecież jestem już przeciągnięty. Ty, Leon zniknął, dobra, no stał się wiralem, ale... Cholera. Mogłem od razu mu zabrać ten list. Przeciągnij kabel przez piwnicę. O, o. Dobra, staminka. Teraz... No, dawaj! Ja pierdzielę. Serio? Czy ja z tej strony mogę to odblokować? Mogę. I to jest ten moment. Ja pierdzielę, mogłem wziąć ten list. Mogłem wziąć ten list do cholery jasnej. A co jeżeli faktycznie jego żona nie dostanie tego listu? Czekajcie, muszę życie sobie... Wiem, że to teraz nie jest najważniejsze, ale... Dobra, pyk, wojskowa apteczka. Bierzemy. Raz.
56 metrów. Z latarką ciemno, bez latarki ciemniej. Masakra. Jak tu człowiek ma bezpiecznie się czuć? W świecie zombie i wszystkiego innego. Przymocuj przewód, dobra. Żeby nie było, że gafę popełnię i puszczę. Dobra.
Dobra, windy działają.
Dobrze, udało się.
Dostałeś kiedyś medal, pielgrzymie?
Nigdy.
Zrobię ci jakiś. Z ziemniaka.
No z ziemniaka!
Rozbijemy tu tymczasowy obóz. Do zobaczenia na 8. piętrze.
Mhm, dobra. Pierdziele. O, otwieraj to. Tu jeszcze coś mamy. Tu mamy. Przeszukaj. Dobra. Chyba nic więcej takiego nie ma, nie? Tak, tam białe mi pokazuje. Idziemy przeszukać to pierwsze piętro, moi drodzy. Piwnica, posterunek SP. Spotkaj się Roem na ósmym piętrze? A nacisnąłem piątkę. Spierdzieli się winda na bank. Tak mi się wydaje. Row? Row! Row! Jesteś. Czekaj, najpierw nie mogę tutaj nic. No nie mogę nic. Dobra, okej. Siema, ziomuś.
Ty chyba lubisz siedzieć w tych ciemnych strefach, co? Co ci tyle zajęło?
Następnym razem sam pójdziesz.
Czułem, że przyłażenie tu to poroniony pomysł.
No, to prawda.
Mam coś dla ciebie. Dzięki za wszystko, co dla nas zrobiłeś. Wiem, że chciałeś pomóc chłopakom.
Co to jest?
Czujnik zbliżeniowy. GRE oznaczało co ważniejsze zasoby specjalnymi wskaźnikami. Może ci się przydać. Kiedy anteny będą działać, pozwoli ci wykryć ważne pojemniki i tym podobne. Bóg jeden wie, co zastaniemy na górze, kiedy tam dotrzemy. Ale nie będziesz sam. Pójdą z tobą moi ludzie. I porucznik Rowe we własnej osobie.
Idziesz z nami?
Mam dość bezczynnego słuchania, jak giną moi chłopcy.
No to chodźmy.
Czekamy na Mata. Ma przynieść nadajnik. Będzie stąd nadzorował operację. Masz chwilę, żeby się zdrzemnąć albo pójść na stronę. Tylko błagam, z dala od obozu.
Wykrywacz GRE, schemat. Zaczekać z oddziałem na przybycie Mata. Schemat wieżowca. Wykrywacz GRE. Wykrywa inhibitory ukryte w skrzyniach GRE i innych miejscach. Zwiększaj obszar działania wykrywacza, aktywując wieże radiowe. Okej. To będzie coś pięknego.
Nie jest to pałac, ale co zrobić?
To będzie coś pięknego. To będzie coś pięknego. Poziom 1 na 1. Latarka i tak już mam poziom 3 na 3. Ciekawe, co jeszcze będę mógł ulepszać. Podejrzewam, że nie bez powodu ten sprzęt wojskowy tu jest. To muszę już 4600. No dobra, no lecimy. Ile jest? 25 minut. Wiecie co?
Ej, stary, płaczesz?
Wal się! Nie płaczę. Po prostu będzie mi go brakowało.
<laughs> Wiesz, co Leon by zrobił, gdyby cię teraz zobaczył?
Teraz? <laughs> Pewnie wygryzłby mi oczy.
No. Szkoda, nie dam tego listu. Chyba że znajdę Leona. No nieważne. Moi drodzy, dziękuję za odcinek. Skończę troszkę szybciej. Poprzednie kilka razy było niestety tak, że po 40 minut odcinki trwały. Nie chcę tego. Ja wiem, że to się ogląda jak dobry serial, ale tak 35 to jest taki optymalny czas, więc chcę wam to troszkę tak jakby zrównoważyć, nie, ten czas. Poza tym czuję, że to nie jest jakaś taka krótka akcja przede mną, czekająca, więc myślę, że to będzie dobry moment zakończyć ten odcinek i zaprosić na następny. I wiecie co? No ja nie jestem w stanie odnieść się do komentarzy, które gdzieś tam być może trafiają, bo nagrywam to na zapas już dosyć duży. Tyle, ile komentarzy gdzieś tam daliście na początku, to do nich się odniosłem. Dziękuję wam za to bardzo, tym kilku osobom. I za wszystkie jakieś takie niedogodności, no to standardowo no musicie mi wybaczyć. Musicie albo nie musicie, no. Ja jestem specyficznym człowiekiem i dlatego na przykład nigdy nie planowałem zająć się YouTube'em na stałe, ponieważ wiele rzeczy mi umyka, a też nie ma takiej osoby, która by mnie poprowadziła od A do Z, złapała za rękę, powiedziała: słuchaj, to, to i to. Ja mogę być dobrym kierownikiem, mogę być dobrym dowódcą zmiany w swojej obecnej pracy czy w każdej innej, ale jeśli chodzi o internety i takie tworzenie treści, to no nie każdy musi być dobry we wszystkim, tak? Bo jak jest ktoś niby dobry we wszystkim, to nie jest dobry w niczym. Ale to tak abstrakcyjnie. Ogólnie mam nadzieję, że się podoba wam ta seria i jestem chociaż na tym trzecim miejscu za T-Voltem, powiedzmy, i za innymi ulubionymi youtuberami. Pozdro, stay human, Shevaral. Hej, hej.